To będzie film o najtrudniejszej tematyce, jaka jest mi znana, bo o ile temat niepłodności i jej leczenia znam od podszewki, a ciąża biochemiczna przez wielu lekarzy nie jest w ogóle uznawana w kategoriach ciąży i straty, no to temat straty dziecka to jest totalna abstrakcja. Jeżeli jesteście ciekawi, co mam ten temat do powiedzenia i gdzie osoby, które przeżyły stratę, mogą szukać pomocy, zostańcie ze mną. Temat straty dziecka to jest totalna abstrakcja. To nie powinno się dziać, ale niestety, wiecie, idealnie byłoby, gdyby można było położyć się spać i obudzić się w lepszym świecie, gdzie nie ma takich tragedii, ale nie możemy tego wykluczyć. To się po prostu dzieje. I to się może przytrafić każdemu z nas. Niezależnie od tego, czy to się dzieje w 5. tygodniu ciąży, czy w 39. tygodniu ciąży, jest to ból, strata i każdy z nas, jeżeli stanie w obliczu takiej tragedii, ma prawo do godnego jej przeżycia i do pochowania swojego dziecka, godnego pochowania. Bardzo często na początkach, jeżeli dzieje się to na początku ciąży, ludzie po pierwsze nie wiedzą, że mają do tego prawo, a po drugie jest to troszeczkę takie bagatelizowane i niektórzy nie uważają w ogóle, że strata dziecka tam do 10 tygodnia ciąży jest czymś strasznym, bo po prostu tak się dzieje. Nie. Każdy z nas ma prawo do godnego pochowania swojego dziecka, niezależnie od tego, kiedy ta tragedia ma miejsce. I całe szczęście kilka lat temu powstała pewna fundacja. Nazywa się Tęczowy Kocyk, gdzie zrzesza ona grono wolontariuszek, które wykonują miniaturowe ubranka, kocyki, byciki oraz kilka pamiątek do takiego pudełka wspomnień, które będzie już zawsze przypominało nam o tym maleństwie, którego po prostu nie zdążyliśmy poznać.
Tęczowy Kocyk powstał w 2016 roku. Został on założony przez panią Ewę Skwarczowską i ja uważam, że pani Ewa powinna zostać odznaczona orderem. To jest po prostu kobieta anioł, bo dzięki niej ten cały, nazwijmy to, pomysł, <laughs> brakuje mi niestety słów, bo to jest dość emocjonalny film, rozrósł się do ogromnych rozmiarów i w wielu miejscach aktualnie Tęczowy Kocyk współpracuje z wieloma miejscami, gdzie można otrzymać tą pomoc i gdzie położne, kiedy para spotyka się z taką tragedią, często informują o tym, że para ma prawo otrzymać taki zestaw i godnie pochować swoje maleństwo. Ja wiem, że każdy przeżywa żałobę po swojemu. Niektórzy nie chcą po prostu organizować pogrzebu i też każdy ma do tego, tak jak wspominałam, prawo i nikt nie powinien oceniać tego. Ja nie oceniam. Oduczyłam się tego, żeby mówić, co kto powinien, bo mi się tak wydaje. Ja wiem, co ja powinnam i niech tak zostanie. Ale to jest cudowne, że rodzice mają wybór. Tak, moi drodzy, bo niezależnie od tego, kiedy doszło do straty, na jakim etapie ciąży, czy to będzie czwarty tydzień ciąży, czy końcówka, czy połowa, tymi rodzicami jesteście, ba, wy zawsze nimi będziecie. Po prostu ktoś tam z góry wezwał wasze dziecko zbyt szybko do siebie i nie zdążyliście go poznać. Podlinkuję Wam niżej, gdzie można szukać tęczowego kocyka. I też chciałabym zachęcić wszystkie osoby, które lubią szydełkować, szyć, do tego, aby się zgłosić do tęczowego kocyka i zostać takim wolontariuszem. Każde województwo ma swojego koordynatora. W każdym województwie jest jakieś tam zapotrzebowanie na te zestawy i koordynator rozdysponuje, co, jak zrobić. Są wzory, które, przepraszam, są powielane, żeby to wszystko miało estetyczny wygląd, żeby to wszystko było zrobione po prostu ładnie, bo ja wiem, że tutaj w obliczu tragedii nikt nie patrzy na to, czy to jest ładne, czy brzydkie, bo są rzeczy ważniejsze, ale jeżeli przepraszam, emocje. Ale każda mama chciałaby otulić swoje dziecko w miły, przyjemny, mięciutki kocyk, niezależnie od tego, ile to dziecko z nami było w brzuchu, czy po tej drugiej stronie. Także moi mili, jeżeli nie chciałabym, żeby ten film musiał komuś pomagać. To nie powinno się wydarzać, ale niestety tak jak jest, jak jest, jak jest i takie rzeczy się przytrafiają. Dlatego każda jedna osoba, która przyczynia się do tego, aby pomóc i wspomóc osoby, które spotykają się z tym niewyobrażalnym bólem, jest aniołem. I wiedzcie, że ja jestem ogromną fanką do bycia dobrym człowiekiem, a każda wolontariuszka, która pomaga, jest po prostu dobrym człowiekiem. Ja Wam bardzo dziękuję za to w imieniu wszystkich osób, które musiały skorzystać i będą musiały skorzystać. Dobrze, teraz się z Wami żegnam. Pamiętajcie o tym, by zostawić po sobie jakiś ślad, jeśli Wam się podobało. I będzie mi bardzo miło, jeżeli klikniecie ten czerwony przycisk subskrybuj oraz ten dzwoneczek obok, żeby nie przegapić moich filmów. Do zobaczenia w następnym.